Fal <noise> się! Spaliłem go! No <noise> mm, mm, no Norbert, Giercak, się Norbert Gierczak, pozdrawiam cię serdecznie. Pozdrawiamy, no? Pozwólcie Norbiego Ale Mike zaraz ty go daję Dzięki za to widać. Siema, Michael. Ile masz? Aha, za 50 zł klepniesz. Nie, nie, nie. Co? Kogo? <noise> mnie? No. Za nie. Za Niestety. Łuki by mnie chyba zabił. A, no. dobra, tak? No dobra. I wybieraj. Siema, Michael, Dawaj... Ojej, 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 ale dzięki. Szanuję. Oliwia jest dobra. No. W ogóle szanuję Was za że to, że się nie podajecie. <grystanie> jak się czujesz? Ja dzisiaj nie za dobrze. Ja mam dzisiaj awarię tak zwaną. No, Michael kiedy będzie. Będzie musiał wychodzić. Będzie drzwi. miał przepustkę na wyjście do Łazienki. No. A boli Cię brzuch? Nie, nie, nie boli mnie. W sumie tyłem mnie boli bardziej. <grystanie> Nie? Ej, w ogóle ja tu nie widzę nad razem. W ogóle na koszu. A w ogóle mamy... Ej, historia jest taka, że mamy szopa, który ja nam jedzenie ze, ze śmietnika. Ej, ja by ktoś nie widział że to szop, to szop to taka kola tylko amerykańska. Na czasie coś. dzięki Jacob za, e, za donecik i e, mój ten. Dzięki ten. Dobry i dobrzy jesteście prajać na co nabieram, ale dzięki za donecik. No i mamy szopa, która do ciebie z okna, jak sobie przeszkadzać. Dobra, ja się dołączę koszu. do ciebie. No, ty, no mam przecież ustawienia za mocne, przecież ja nie zmieniałam. No ja no, no, ty nie myśleliście nad aparatem na zęby? Pokażę. E, tak, z, Pokażę. Z, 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 zadawałem, zadawaliście mi ostatnio to pytanie na QA. E, kiedyś na live się mnie pytaliście, e, zresztą się masz głośno, e, e, kiedyś na live się mnie pytaliście, jak wrócę do Polski, tak będę robił aparat na zęby i prawo jazdy jak będziemy czuć śmierdzącego omleta, to znaczy, że Piotrulo w którym zrobi kawę. W ogóle jest taka akcja, że Piotrulo zawsze jedzie na świętanie omlety. No, Daj a, mi telefon. A ktoś, ktoś, kto nie lubi omletów, dla niego śmierdzą te omlety po prostu. Dla no, ja mnie tak samo. Ja nie umiem zmierzając. Ja, tego ja pachu. szczerze omletów nie, nie, nie trawi nie lubię. No. Nie mogę we, w ogóle wejść z, z, z cresa. Yy, nie trawię omletów, więc... Dla mnie zawsze śmierdzą, jak Piotrulo gotuje swoje omlety, to jest masakra. Jest taki czad. A jakiś dalej był chyba. E, Donajc, ten nie... Piotrulo! Where are you, my friend? Piotrulo! Ty mój koleżko kochany! A to nie jest Piotrulo, tak? Nie wiem, kto tam jest, ale może się nazywać Piotrulo. Zawołajcie Pateca na gierę. Patec bo grał pewnie w Trajdu. Czwarty na drodze. Wiesz, jak ja jest teraz za polskim jedzeniem? Wiesz co, ja zrobię pierwsze... Когато върна до Полски, ще облегна всички бари братле.